Siemano mordeczki, witam was w kolejnym materiale. Patrzcie, kto do mnie przyjechał.
Gruby, siema.
Gruby. <laughs> Gruby? Nieogolony? Do kogo ty tam muszkiet... Będzie muszkieter czy...
Szlachcic.
Szlak.
Styl na szlachcica.
<laughs> No yy, właśnie. Dzisiaj z Dawidem postanowiłem... Dawno się w ogóle... Turbo dawno się nie widzieliśmy. Sezon ślubny i w ogóle zleceniowy po prostu w pełni działa. Nie było czasu, żeby spokojnie się spotkać, pogadać, dobrze się bawić. Jakaś tam niby wszystko idzie do przodu, z Dawidem gadałem, ale powiedział, że już jakaś tam frustracja wchodzi. I padł pomysł, ponieważ dostałem od jednej z wrocławskich firm, która startuje, o tym wam za chwilę powiem, hulajnogi do zabawy. Więc jedziemy na stadion z Dawidem. Dawid powiedział, że będzie gonił mnie na rolkach i próbował nagrywać z gimbala. Także jakiś birol wleci. Jedziemy się pobawić pod wrocławskim stadionem po prostu na hulajnogach jak dzieci. Jak widzieliście, pobawiliśmy się z Dawidem całkiem nieźle. Ogólnie jest fajnie. Dawid śmiga na rolkach, z Roninem, z aparatem. Stwierdził, że zrobi turbo fajne, płynne ujęcia. Mamy piękne światełko, więc czego więcej chcieć do zdjęć. A hulajnogi, które mamy, e, robimy materiał zdjęcia dla hulajnogi na doby. We Wrocławiu wystartował taki nowy projekt. E, fajna opcja, jeżeli nie bawiliście się w ogóle we Wrocławiu hulajnogami, które można sobie wypożyczyć na minuty. Mi się to dość nieźle spodobało, tylko wiadomo, że na te minuty no to pięć dziesięć minut i to dość szybko tam licznik bije. A pojawiła się firma, która wypożycza na całe doby i powiem wam, że fajny sprzęt mają. Możecie wbić sobie do, do nich na stronę. E, dowożą, jeżeli wypożyczycie, z tego co wiem, na, jed-, na jedną, więcej niż jedną dobę, to hulajnogę wam dostarczą bez dodatkowych opłat do domu. Tak mają też jakieś tam poza tym punkty odbioru. E, ja dostałem akurat do zabawy od mi jedną hulajnogę i Ninebota e, by Segway. No Ninebot jest zdecydowanie lepszy, fajnie się nim śmiga. Fajnie się bawimy. Robimy dla nich fotki, także u nich na Instagramie się na pewno pojawią, u mnie pewnie też, bo będę się chciał z wami nimi podzielić.
No i tak miło sobie razem z Dawidem, Dawid tam śmiga cały czas, foty mi teraz robi backstage'owe. Tak miło sobie z Dawidem fajnie spędziliśmy popołudnie, bo ostatnio nie udaje nam się spotkać. Po prostu oboje mamy sezon pracy, masę zleceń i naprawdę ciężko jest się spotkać i dzisiaj się w końcu udało. Dawid, jak wrażenia?
Foto Janusza nagramy w przyszłym roku dopiero.
To, bo to pierwszy sezon już zakończony.
Tak. Trzy odcinki na rok to brakuje jednego, był kwartalnik.
<laughs> To, to, to jest maks. <laughs> No także, no tak to wygląda. E, jeśli chodzi o zdjęcia, które im robię, to po prostu są foty, które potrzebują na Instagrama do wrzucania, do promowania i tak dalej. Także dzisiaj taka, taka, lubię takie zlecenia, bo to jest taka bardzo luźna fotografia. Ja mam po prostu pełną dowolność, byleby te zdjęcia były na bazie inaczej. Na bazie mojego Instagrama zostało wybrane ja, że moje portfolio jest ok i tego typu chcą zdjęcia na swoją stronę, więc dla mnie jest to mega przyjemność, bo łatwo mi się robi takie foty, bo są w moim stylu, nie muszę nic kombinować. No też się świetnie bawimy. Tyle. Jeśli chodzi o ten odcinek, to jest koniec. Ja wam bardzo dziękuję za wytrwanie do końca. Nie było jakiejś wielkiej wiedzy tutaj, nie zawsze taki odcinek będzie, ale jeśli wam się podobał, to co? Subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!